Studio Nowiny, tak nazywa się ten program. Mariusz Weidner, to tak nazywam się ja. A dzisiaj kolejna odsłona, ponieważ w Szkocji odnotowano w styczniu dziewiętnaście stopni Celsjusza na plusie. To tyle samo, co mamy w tej chwili w studio, więc możemy zapewnić, że temperatura w tym programie będzie coraz wyższa. Studio Nowiny z gościem wyjątkowym jak zwykle, bo po raz pierwszy w naszym tutaj skromnym gronie gości maturzystka. Nie mieliśmy jeszcze w naszym studio Nowiny osoby, która za sto dni będzie zdawać maturę, bądź też szybciej. To jest pani Julia Pacharzyna. Witamy.
Dzień dobry.
Pani Julia przybyła do nas nieprzypadkowo, bo niedawno nagrywaliśmy rozmowę z takimi mamami, matkami, założycielkami Rewii Tańca w Raciborzu i tak się złożyło, że one opowiedziały o Rewii Tańca od takiej strony, jakby skąd się wzięła, jak wygląda, technicznej trochę i tak dalej. A pani Julia, można powiedzieć od maleńkości, nie powiem, że od kołyski, ale naprawdę od bardzo młodego wieku, domyślacie się państwo, że jako maturzystka musi mieć troszkę już lat, tańczy właśnie, czy tańczyła w tej rewii jako ta tancerka, prezenterka, tam się pokazywała, tam prezentowała przed szeroką publicznością. Czy tak było, pani Julio? Proszę potwierdzić.
Faktycznie, to prawda. Swoje pierwsze kroki taneczne stawiałam, gdy miałam cztery latka pod okiem pani Aldony Krupy. Ale jeżeli chodzi o taniec towarzyski, bo to jest właśnie ta moja profesja, to faktycznie w Młodzieżowym Domu Kultury u pani Violetty Cabaj zaczynałam, gdy, gdy byłam w pierwszej klasie podstawówki. I tak naprawdę te pierwsze moje występy to właśnie rewia tańca, dlatego jest mi bardzo bliska.
Zatrzymajmy się przy tym epizodzie dotyczącym Aldony Krupy-Gawron, bo tak już dzisiaj, bo wtedy mogła być panią Aldoną Krupą.
Faktycznie, <laughs> tak zapamiętałam.
E, tak, to czy była pani jakąś biedronką, albo była pani jakąś, nie wiem, bo tam pani Aldona lubi przebierać te dzieci i później one maszerują na przykład przez miasto.
<laughs> Tak, prawda.
Właśnie, jak to wyglądało? Czy coś zapamiętała pani? Czterolatka to, to <laughs> naprawdę nie jest...
Tak, faktycznie nie pamiętam wiele z tego okresu, ale coś, co taki, coś takiego, co zapadło mi w pamięć, to to, że ja byłam kotkiem, a pozostałe dziewczynki to były myszki.
Ale pięknie. I pani goniła, <laughs> dokładnie.
Tak, i ja je goniłam. <laughs>
Czy wtedy było więcej tańca, czy jednak zabawy?
Raczej zabawy. Jednak czterolatki, ja też mam doświadczenie właśnie jak uczę, to faktycznie jest więcej zabawy. To dominuje.
Czy to był ten moment, kiedy pani łyknęła tego bakcyla tanecznego? Czy to był ten taki moment zaszczepienia w pani miłości do tańca, która trwa do dzisiaj?
Tak ciężko mówić o pasji w tak młodym wieku, ale faktycznie to było coś, co, co ja robiłam chętnie. No i tak patrząc na siebie jako takie dziecko, to faktycznie to, to mi sprawiało frajdę i ja chciałam tam wracać. I to nie było coś takiego, Co ja robiłam z musu, że na przykład moi rodzice mnie do tego zmuszali, czy, czy nalegali, żebym wyszła z domu i faktycznie w ten sposób spędzała swój wolny czas, tylko ja bardzo chciałam po prostu tam chodzić tak na te zajęcia.
To było zauważalne od samego początku, na przykład jeszcze w wózeczku, jak rodzice wozili, to pani gdzieś tam w rytm muzyki jakiś już robiła pierwsze ruchy?
Tak, właśnie z tego, z opowieści moich rodziców i bliskich, to faktycznie pamiętam, jeszcze był taki czas, że w McDonaldzie były takie radyjka z muzyką i ponoć ja miałam takie radyjko i wszędzie chodziłam, na ulicy zaczepiałam obce osoby i z nimi po prostu tam tańczyłam, także to, to była norma faktycznie.
Ale super. To, to jest już coś, takie taneczne, uliczne tańce, to mi się kojarzy gdzieś tam Brazylia, jakieś właśnie takie latynoskie, no spoko.
Tak. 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 Ja czuję, że ja mam właśnie takie latynoskie korzenie, ale nie wiem, nie wiem dlaczego. Coś takiego czuję faktycznie. <laughs>
<laughs> Dobrze, znaczy powiem szczerze, bo tutaj możemy sięgnąć do krótkiego wspomnienia w, dotyczącego studniówki niedawno przecież i tam pani była w pierwszej parze, prowadziła poloneza i przyznam, że jak pani się prezentowała tutaj z partnerem, to wydaje mi się, że był jakiś taki akcent, ja bym określił taki Aztekowie, właśnie to taki ród zacny, gdzieś tam Ameryka Południowa i wówczas tacy arystokraci jakby Ameryki Południowej i coś pani w tym gdzieś tam miała, więc być może <laughs> to nie była moja odosobniona opinia, z kolegą tutaj fotografem też wymienialiśmy je, więc chyba coś tutaj te latynoskie takie klimaty mogą być bliższe, ale wróćmy do Raciborza, wróćmy na ulicę Stalmacha, rozumiem, Młodzieżowy Dom Kultury i tam po przejściu, rozumiem, tych wszystkich takich podstawowych szczebli folkloru mażoretkowego, jakiegoś takiego zacięcia, pani pokochała czy poznała taniec towarzyski.
Mhm. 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 Być może. Tak. Mhm. Czuję. Mhm. Tak. Moim marzeniem jako dziecko było, aby zostać piosenkarką. Wtedy pamiętam chyba przez, przez bajki czy takie seriale dla dzieci ja naprawdę czułam, że, że to jest to moje przeznaczenie i bardzo chciałam. I też w Młodzieżowym Domu Kultury e, spróbowałam takich zajęć wokalnych. E, miałam zajęcia i wokalne, i taneczne i miałam sobie wybrać. Tak ustaliłam z moją mamą, że sobie wybiorę po prostu, którą drogę tutaj e, obrać. I faktycznie e, ja czułam, że, że wokal to nie jest moja mocna strona.
Mhm.
Prywatnie bardzo lubię, ale faktycznie to nie to. No i zaczęłam też uczęszczać na te zajęcia tańca towarzyskiego. I, i to właśnie tam poczułam, że to jest to, co ja chcę robić.
A która bajka była taką, którą pani najbardziej lubiła śpiewać? Bo to rozumiem disneyowskie właśnie...
Która bajka z Disneya to Hannah Montana. Ja się przebierałam za Hannah Montanę i, i to była moja idolka wtedy.
Aha. A to akurat tutaj aparycją, czy generalnie wyglądem, nie do końca przypomina pani Hannah Montanę.
Totalnie przeciwieństwo, wiem.
Mhm. Dobrze. No to rozumiemy, w tym momencie jest ten M D E K i już jest ta decyzja podjęta.
Mhm.
I jak to się zaczęło, jak to się potoczyło? Bo w tańcu towarzyskim trzeba mieć partnera.
Mhm.
Bez niego jest to taniec solo.
Mhm.
A tak to trzeba jednak z partnerem i to już nie jest to samo, prawda? Bo jednak trzeba no, dzielić to jakby na dwoje. Ten partner też musi dawać radę.
Mhm. Mhm.
Więc jak to u pani wyszło z tymi pierwszymi krokami w tańcu towarzyskim?
Mhm. Bardzo trudno jest znaleźć partnera i to jest chyba taka największa bolączka dziewczyn, kobiet w tańcu towarzyskim, bo faktycznie jest bardzo duża przewaga.
tej płci żeńskiej. A ja miałam to szczęście, że, że znalazłam partnera Jakuba i faktycznie razem spędziliśmy chyba pięć lat. Razem tańczyliśmy, także to, to naprawdę długo i bardzo dobrze dogadywaliśmy się. Też, też ważne jest to, żeby po prostu żyć po przyjacielsku, bo jednak na tej sali spędza się bardzo dużo czasu, plus turnieje czy jakieś dodatkowe treningi, więc to jest klucz, żeby naprawdę się dogadywać.
Jakub Ciesielski, tutaj podkreślmy też, też wysokiej klasy tancerz, prawda, bo wciąż gdzieś o nim głośno.
Jakub Ciesielski, tak. Też, tak.
Też bywalec rewii tańca w kategoriach nie tylko jako tak uczestnik, ale też jako czasem taki gość specjalny, prawda, taka wręcz,
Myślę, że teraz ostatnio z tego, co widziałam, to faktycznie bardzo się cieszę, tak.
prawda? I tak, to pan Jakub był tym partnerem do tańca, tak to powiedzmy, tym pięcioletnim to całkiem fajny staż, jak najbardziej. Te wyjazdy jakby, to co było na zewnątrz, bo rozumiem, że tutaj ten lokalny taki gdzieś poziom, to poszło szybko, ale później trzeba było się prezentować poza. Jak wyglądało uczestnictwo w takich rywalizacjach no już na zewnątrz, już rangi powiatowej, wojewódzkiej, krajowej? Jak to pani zapamiętała? No bo trochę to już lat minęło i trochę tych uczestnictw było.
Mhm. Mhm. Ja myślę, że w życiu każdego tancerza przychodzi taki moment, że trzeba zdecydować, czy, czy ta pasja się przerodzi w coś faktycznie, mm, czy to będzie cały świat. I ja zdecydowałam razem z Jakubem, że faktycznie my tutaj wszystko ustalimy pod to i ten taniec stanie się całym naszym życiem. I razem przeszliśmy do szkoły tańca w Wodzisławiu Śląskim.
Mhm.
I to był taki kluczowy moment w mojej karierze, bo tam już podjęliśmy decyzję o tańcu towarzyskim sportowym. I to jest zupełnie coś innego. Tutaj tańczyliśmy hobbystycznie, a tam to już była taka czysta rywalizacja, treningi, turnieje ogólnopolskie, czy jakieś szkolenia, lekcje prywatne. Także tego było naprawdę dużo, było intensywnie i bardzo ciężko było to pogodzić ze szkołą, chociaż my nie mieliśmy raczej takich problemów z nauką, ale było to naprawdę wymagające. Bardzo często jadłam obiad w aucie, bo po prostu od razu po szkole jechaliśmy już na trening. No wiadomo, też te dojazdy, to nie było łatwe. No i turnieje ogólnopolskie były też, też to bardzo ciekawe doświadczenie, ale to już faktycznie taka czysto sportowa rywalizacja.
Kiedy widziało się rywali, kiedy widziało się takie same pary jakby, tylko że z innych części kraju, które prezentowały jakiś poziom, czy to było, no nie wiem, czuło się, że, że się rywalizuje bardziej z nimi, czy też samym z sobą, bo jednak trzeba się najlepiej zaprezentować jak może, jak można, nie patrząc może do końca, tak mi się wydaje, na to, jak inni wypadną, chociaż później ocena jest jednak sędziowska, no porównuje się.
Mhm. Mhm. Tak, no oczywiście rywalizacja między parami, ale też to, o czym pan mówi, rywalizacja z samym sobą, bo tak naprawdę trzeba było wykorzystać to, czego się nauczyliśmy, a nie zawsze to było możliwe, nie zawsze nam się to udawało.
Więc tutaj to przed sobą faktycznie stawaliśmy w lustrze i się zastanawialiśmy, czy zrobiliśmy wszystko, co było w naszej mocy. Ale dla mnie też piękne było to, że na parkiecie mieliśmy też przyjaciół. Ja do dzisiaj mam kontakt z niektórymi i mimo tego, że rywalizowaliśmy ze sobą, to później gratulowaliśmy sobie i faktycznie żyliśmy w takich przyjaznych relacjach, więc to jest, to jest wspaniałe.
Gdyby pani przyszło, tak podsumowująco może w kontekście tego etapu kariery, wybrać, co było najcenniejsze w tym czasie, co udało się zdobyć też, ale co jest taką rzeczą, którą pani zapamięta na całe życie, to co by pani wybrała z tego okresu, który pani zapamiętała jako tą rywalizację taką krajową, no już takim na profesjonalnym poziomie?
Mhm. Myślę, że nauczyłam się, że żeby do czegoś faktycznie dojść, żeby osiągnąć ten cel, który sobie zamierzyłam, muszę ciężko pracować. Wiadomo, że też talent, jakieś predyspozycje, ale jednak ciężka praca, sumienność, wytrwałość i, i też zyskałam pewność siebie, bo teraz nie mam problemów z jakimiś wystąpieniami publicznymi i też bardzo to lubię.
Dokładnie. Tutaj wątek szybko otworzymy, bo wystąpienia publiczne jest pani reprezentantką, można powiedzieć, drugiego liceum ogólnokształcącego imienia Adama Mickiewicza w Raciborzu, popularnego Mickiewicza albo drugiego L O. I bardzo często jest pani proszona, czy też wskazywana, wybierana jako ta osoba, która prowadzi wszelkiego rodzaju uroczystości. No, no tego był przykład, można to oglądać w internecie na studniówce drugiego L O w Rogowie, gdzie pani też miała przyjemność, a wcześniej można panią znaleźć na przykład w internecie w, w tej imprezie pożegnalnej dla maturzystów z zeszłego roku, gdzie też pani sobie świetnie radzi. No, są to jednak duże audytoria, jakby nie patrzeć, cała szkoła, przychodzi cała kadra nauczycielska, zaproszeni goście, wszyscy maturzyści są i trzeba wówczas spinać to, prawda? Trzeba to wszystko mieć takie w takiej wyobraźni, gdzie, co, kiedy i jak się zadzieje.
Mhm.
Jak pani się czuje w tej roli, bo to jest inna rola niż tutaj polegająca na jednak prezentowaniu jakichś układów tanecznych. Tutaj jest bardzo taka techniczna i tak szczerze mówiąc dobrze by było, żeby się jakby tam nic nie potknęło, bo wtedy ludzie nie zapamiętają jakby, bo zapamiętać mogą tylko głównie z wpadki, a tu trzeba pilnować
Mhm. Mhm, prawda. Jest to stresujące, bo to też nie jest tak, że ja przychodzę i totalnie jestem wyzbyta u- z uczuć i, i w ogóle się nie stresuję.
emocji.
Z emocji, dokładnie. No ale myślę, że dzięki właśnie temu mojemu doświadczeniu e, związanemu z tańcem towarzyskim i z tymi turniejami przy, przede wszystkim, bo na przykład taki turniej e, o Puchar Profesora Mariana Wieczystego to jest naprawdę bardzo duże wydarzenie i faktycznie tam trzeba było przezwyciężyć ten stres e, e, i pokonać tą tremę i po prostu wyjść. I tam już nie było miejsca na to, żeby się zastanawiać, czy wyjdzie, czy nie wyjdzie. Tam już po prostu trzeba było pokazać i, e, i dać z siebie wszystko. No i faktycznie tutaj czuję się jak ryba w wodzie. Dla mnie, dla mnie nie ma problemu z takimi wystąpieniami publicznymi.
Też wiadomo, dużo osób na to pracuje, bo to nie jest tak, że ja sama to wszystko tam, że tak powiem, kolokwialnie ogarniam. Tylko nauczyciele pomagają, też mój współprowadzący zawsze z Dawidem Dominem prowadzimy razem tę akademię i faktycznie my już jesteśmy jak taka para telewizyjna i, i razem po prostu to prowadzimy i faktycznie dobrze się w tej roli czujemy.
A, podobało mi się podczas tej studniówki, że pani jakby spogląda, znaczy pani prowadzi w sposób taki, nazwałbym to szerokokątny, że pani dostrzega jakby to, jak to wygląda obok też i pani lekko instruuje, ale tak w sposób mało zauważalny, jakby nie patrzeć, że gdzie tutaj ten partner ma coś zrobić, gdzie to są naturalne zachowania.
Mhm. Prawda.
Pamiętam, że z jakichś show telewizyjnych tam prowadzący na przykład kopali się po kostkach, żeby wiedzieć, kto kiedy ma mówić, ale to są takie tajniki i tutaj pani też to ma.
Tak, ja staram się trzymać to wszystko w ryzach. Wiadomo, że też na studniówce miałam przyjemność prowadzić z dwoma mężczyznami, <laughs> więc było to ich pierwsze w ogóle takie doświadczenie, dlatego też starałam się ich jakoś wesprzeć i po prostu ukierunkować.
Okej. I tutaj mamy taki też wątek pani Julii jako osoby już wchodzącej na taki szczebel dydaktyczny, bo to, że pani umie tańczyć, jest doceniona jako tancerka, to jest jedno, ale pani naucza tego tańca. I tak jak tutaj dawała wskazówki kolegom podczas prowadzenia pewnych imprez, to tutaj jest ważny element dotyczący wychowania kolejnych pokoleń tancerzy. Chociaż pani jest bardzo młodą osobą i jeszcze ma pani przed sobą sporo różnych wyzwań życiowych, to jednak już pani stała się nauczycielem tańca, więc proszę powiedzieć, jak w tej roli się pani czuje, gdzie pani naucza i z jakim efektem?
Mhm. No to jest chyba najpiękniejsze, co mnie spotkało w życiu i faktycznie czuję się bardzo spełniona i bardzo cieszę się, że mam taką okazję, szczególnie tu w Raciborzu, czego się nie spodziewałam, że po prostu los się tak do mnie uśmiechnie. Bo faktycznie wtedy, kiedy skończyłam tań- tańczyć sportowo, szukałam swojego miejsca tutaj gdzieś w Raciborzu. I na szczęście udało mi się odnaleźć strefę, gdzie się spełniam jako nauczycielka tańca. Mam dwie grupy. Obecnie głównie dzieciaki takie w wieku przedszkolnym i, i wczesnoszkolnym, ale też mam doświadczenie w pracy z młodzieżą oraz pierwszy taniec. To jest też dla mnie w ogóle takie ciekawe doświadczenie, kiedy mogę nauczać młodą parę i mogę się jakoś przyczynić, żeby ten dzień, bardzo ważny dzień w ich życiu stał się specjalny i wszystko się powiodło.
No to brzmi imponująco. Proszę powiedzieć, jak z tymi najmłodszymi idzie, bo to jest trochę to, od czego zaczęliśmy naszą rozmowę, czyli pani jako ten kotek czy kocica Kotka, przepraszam, taka, która gdzieś tam biega i, i łapie te myszki, a tutaj ma pani mniej więcej też pewnie takie parolatki, które stawiają pierwsze kroki, no to pewnie tak baraszkują, no są pewnie trudne do opanowania.
Mhm.
Jak to jest? To jest takie trochę koło historii, prawda? Bo pani stała się tą panią Aldoną jakby w tym momencie.
Prawda, teraz też się czuję jak taki kotek, muszę czasami łapać te moje myszki, bo <laughs> faktycznie są bardzo ruchliwe i żywe, ale na początku było mi ciężko faktycznie, bo ja też jak zaczynałam miałam szesnaście lat, więc szesnaście, nawet piętnaście, więc to było dość dawno temu i, i też byłam młoda, więc nie miałam doświadczenia, ale pamiętam, że pytałam o wskazówki moją mamę, która też jest nauczycielką i mówiłam, jak ja sobie mam poradzić z tymi dzieciakami, bo, bo naprawdę to było trudne. Ale z biegiem lat naprawdę zdobyłam to doświadczenie i, i teraz czuję się bardzo dobrze. Ja bardzo lubię dzieci, także mam nadzieję, że one mnie też <laughs> dobrze, dobrze się nam współpracuje i, i kocham to, co robię. Naprawdę, jak już wiem, że nadchodzi ten wtorek, w którym mam zajęcia, to, to jestem przeszczęśliwa.
Radość życia. Pani Julio, jest Pani na mniej więcej sto dni przed maturą, czyli trzeba już się zastanowić. Pani mówiła, lubi Pani dzieci, lubi Pani pracę dydaktyczną, no, ma Pani pewne umiejętności, które można przelewać później na następne pokolenia. Czy to kierunek jest jakiejś takiej ścieżki pedagogicznej w tym przyszłym życiu, czy też nie? Tutaj idziemy racjonalnie, prawo, medycyna, nie wiem, informatyka, bo to teraz jest to, na czym się młodzi ludzie skupiają.
Mhm. Mhm. Pamiętam, że gdy prezentowałam naszą szkołę, to powiedziałam, że prawo. I byłam tak przekonana, że myślałam, że nikt nie zmieni już tego mojego zdania, nikt na to nie wpłynie i, i tak zostanie. Ale faktycznie zmieniło się. No i obecnie jest tutaj na... Myślę, że wybiorę psychologię, tak powiem.
Mhm.
Tak czuję. Czuję, że faktycznie to jest coś mojego, coś, co, co ja będę lubić. To jest praca z człowiekiem i ta relacja faktycznie nie jest taka chłodna jak w prawie, tylko jest bardziej ciepła i ukierunkowana na, na pomoc, no i też kontakt z drugą, z drugą osobą.
Mhm. Jeszcze na koniec bym zapytał, jakich wskazówek, bo pani mówi pierwszy taniec, ale to mówimy o tym weselu, ale ktoś, kto no, chciałby nauczyć się tańczyć, rozumiem, że tego w domu nie da rady się <laughs> nauczyć w pojedynkę, a jednak, jednak coś tego, otóż to.
Mhm. Niekoniecznie, tak? <laughs>
Jakie wskazówki dałaby pani na sam początek osobom, które no, chcą, a się boją jakby, czyli myślą o tym, że pięknie byłoby tak tańczyć jak te pary właśnie turniejowe, te sportowe, te, które później już profesjonalnie się tym zajmują, bo widać w tym taką energię, to widać takie coś, co, co naprawdę no, gdzieś pobudza zmysły, ale ktoś tak z pozycji oglądacza, czy widza, czy telewidza nawet, no, no, ma taką pewną barierę i ja tego nigdy nie zrobię.
Mhm.
Jakby pani tutaj znalazła taki klucz do tego, żeby od czego zacząć?
Mhm. Mhm.
Ja zawsze trzymam się tych słów profesora Mariana Wieczystego, który był założycielem Polskiego Towarzystwa Tańca. Najważniejsze jest to, żeby zrozumieć, że tańczyć może każdy, tylko nie każdy o tym wie. Ja zawsze to powtarzam moim dzieciom i faktycznie też jak spotykam osoby, które przychodzą na przykład na pierwszy taniec, bardzo często widzę u nich takie, takie uczucia, emocje jak wstyd i na przykład wstydzą się rozpocząć, tak? Później już jest wiadomo łatwiej, ale najważniejsze jest to, żeby chcieć. Ja myślę, że nie ma takiej osoby, która nie jest w stanie nauczyć się. I nie patrzyłabym tutaj tylko na te predyspozycje czy talent, bo ciężką pracą możemy zajść naprawdę daleko. Więc, więc po prostu się odważyć, przyjść i ja witam z otwartymi rękoma.
Klub Strefa jest na osiedlu Hetmańskim w Raciborzu, na ulicy Żółkiewskiego. Po schodkach się tam wchodzi, łatwo trafić. Spotkacie Państwo tam panią Julię Pacharzynę, która była naszym gościem. Ona umie, chce i potrafi tańczyć, więc zachęcamy do tego, aby skorzystać z jej umiejętności. Dziękujemy bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
To była pani Julia Pacharzyna, to było Studio Nowiny, Mariusz Weidner. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnym wydaniu.